Miasto Dobczyce w powiecie myślenickim, a przyjechaliśmy na pasiekę Bolesława Kostkowskiego. Panie Bolesławie, pan jest z zawodu elektronikiem. Skąd taka pasja, takie zainteresowanie, miłość do pszczół, że zajmuje się pan pszczelarstwem?
Pszczelarstwem zajmuję się już trzydzieści siedem lat i w pewnym momencie całe, całe życie, od, można powiedzieć nie całe życie, ale od maleńkiego zajmowałem się tą elektroniką, od, od piętnastolet-, jako piętnastoletni chłopiec. No i mając tam dwadzieścia, prawda, parę lat, doszedłem do wniosku, że, że trzeba się czymś ciekawszym zająć, i czymś żywym. I właśnie pszczoły dały mi tą, ten kontakt z przyrodą, dały możliwość, prawda, poznania bardziej przyrody. A rezystory, tranzystorki jest to taka martwy element, który, który przynosi radość, ale nie taką jak pszczoły.
Ja panu powiem, bo ja z zawodu jestem elektrykiem. Wie pan, jaka jest różnica między elektronikiem a elektrykiem?
No, no jakaś tam <laughs> jest. Chociaż podstawy są te same, nie?
Tak, podstawy, podstawy są te same, no bo podstawy elektrotechniki. Natomiast ja pamiętam, właśnie nam opowiadał jeden z nauczycieli właśnie w szkole, w Technikum Energetycznym w Krakowie przy ulicy Loretańskiej, że właśnie ta różnica jest taka bardzo, bardzo prozaiczna, prosta i widoczna. Gdy mamy zbudowany obwód i w tym obwodzie mamy wpięty amperomierz, no to jak przychodzi elektryk, tak patrzy na ten amperomierz, płynie tam prąd wartości jednego ampera. Eee, nic się nie dzieje, nie ma żadnego obciążenia. Przychodzi elektronik, patrzy na amperomierz, tam jeden amper, wow, coś się dzieje, skąd taki duży prąd? <laughs> Zgadza się?
Zgadza się oczywiście. W elektronice te prądy są zdecydowanie mniej, mniejsze, rzędu mikroamperów, miliamperów, no jeden amper czy powyżej jest to, są to już bardzo duże prądy.
Ale znalazłem taką jak gdyby e, taką, taką analogię, takie nawiązanie do pszczół i do tej elektroniki, no bo elektronika to się kojarzy taką, z taką precyzją, no nie? A pszczoły to przecież też jest precyzja, w ogóle budowa plastrów, no przecież to jest coś perfekcyjnego.
Zgadza się. Jeśli chodzi w ogóle, ja uważam, że pszczoły są matematyczne i to mega matematyczne.
Jakie pożytki tutaj mamy na terenie Dobczyc?
Na pożytki są następujące. W okresie wiosennym jest to mniszek i sady. To jest taki pierwszy, pierwszy pożytek. Natomiast W okresie, tak teraz jesteśmy, czyli prawda, początek czerwca, to jest akacja i malina, później jest chwila przerwy i mamy dobry, dobry wziątek z lip, bo jest dużo lip, cała góra zamkowa jest, prawda, obsadzona lipami. No i jeśli jest spadź, no to, no to spadź też pozyskujemy w pasiece.
I to głównie chyba spadź liściasta, czy po prostu czy są to iglaste drzewa typu jodła?
Też są, też są, też są. W okolicach właśnie zbiornika Dobczyckiego.
No właśnie, no bo przyjechaliśmy tutaj właśnie do Dobczyc, a te Dobczyce jak gdyby też trochę nam przypominają Orawę, bo też na Orawie mamy Jezioro Orawskie. Wprawdzie na tym Jeziorze Orawskim no to jest zapora do wytwarzania energii elektrycznej po stronie słowackiej. Natomiast zbiornik Dobczycki no to jest zaopatrzenie w wodę miasta Kraków.
Tak, zgadza się. No i to jest tak, jest pewna różnica między jednym a drugim zbiornikiem, że zbiornik na Orawie można używać, prawda, do celów turystycznych i tak dalej, rekreacyjnych, natomiast Dobczycki jest wyłącznie przygotowany do pozyskiwania wody i zasilania Dobczyc i, przepraszam, Krakowa i Dobczyc i okolic właśnie wodę.
Wodę pitną, no i ze względu bezpieczeństwa, no nie, żeby nie prowadzić innej działalności na, na jeziorze. Wzgórze Zamkowe, no czyli zamek.
Czyli zamek, <laughs> czyli zamek. No myślę, że w dalszej części materiału będzie, będzie coś więcej na temat tego zamku. No jest to taka perełka dobczycka. Bardzo często przyjeżdżają te ludzie właśnie zwiedzać. Jest muzeum piękne.
Ule pomalowane na biało-czerwono. Przyłączenie się do akcji Biało-czerwone ule maluję, Orawa z Niepodległą. My nawiązujemy do wydarzeń z Orawy, z Górnej Orawy, gdzie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku część górnoorawskich miejscowości zostało włączonych do niepodległej Polski. Jako że mamy rok dwa tysiące dwudziesty, to świętujemy jubileusz stulecia przyłączenia tychże miejscowości. No i akcja patriotyczna. No skoro niepodległa Polska, no to barwy narodowe, kolor biało-czerwony. I pan, panie Bolesławie, włączył się do tej akcji.
Tak, włączyłem się do tej akcji. Uważam, że y, trzeba koniecznie powtarzać o historii, y, co by, y, co by przy, pokolenia przyszłe jej nie zniekształcały.
Panie Bolesławie, tak dla upamiętnienia tej naszej wizyty mamy dla pana taki skromny upominek. To jest tabliczka z symbolicznym herbem Orawy. Ja za chwileczkę tę tabliczkę z tym herbem będę chciał panu na tym biało-czerwonym ulu tutaj przybić, no żeby została taka pamiątka po naszej tutaj bytności.
No, dziękuję bardzo.
I oprócz tego No bo, nie wiem, na Orawie bywał pan, odwiedzał pan Orawę?
Tak, znam Orawę i tak mówiłem, akurat jestem pasjonatem, jestem wodniakiem, jak się to mówi, mam ponton i rodzinnie z żoną wyjeżdżamy często właśnie nad jezioro Orawskie, tam odpoczywamy. <laughs> Także oczywiście i znam też okolice, jako że moja żona pochodzi ze Spytkowic, tych Spytkowic właśnie koło Rabki, także często, często w tamtym regionie bywamy i czuję, prawda, sentyment do tego całego regionu.
Czyli rodowo jest po sąsiedzku z Orawą, no bo Spytkowice, a Orawa w sumie tam jest taka, taka słynne takie miejsce nazywane Formozą na, na drodze krajowej numer siedem. No i ta dawna, dawna granica.
Tak, to jest właśnie dawna granica, ten podjazd pod Formozę i tak dalej. Także też teściowa moja opowiadała mi o tym miejscu, także jestem zorientowany.
No i Orawa to jest kraina specyficznej kultury, budownictwa, odzienia, ubioru, gwary, mowy, muzyki, śpiewu. I cząsteczkę tej naszej muzyki, tego naszego śpiewu, właśnie w takiej płycie Pozbacowane nuty, muzyka orawska Arwa do posłuchania.
Dziękuję za prezent.
I mamy również taką płytę, która została wydana z takiego projektu Drzewie Nuty Orawskie. To jest specyficzna płyta. Ona zawiera oryginalne nagrania yy, dawnych orawskich śpiewaków, muzykantów, takich właśnie ludzi, którzy to robili spontanicznie, tym po prostu żyli.
Dziękuję.
No i chcemy zaprosić na Orawę. Takim wyjątkowym miejscem na Orawie to jest Muzeum Orawski Park Etnograficzny w Zubrzycy Górnej, położony u stóp Królowej Orawy, czyli u stóp Babiej Góry. No i w takim skansenie jest zaklęta historia tych dawnych czasów orawskich, tego budownictwa, tej kultury, tych orawskich dziedzin. I chcielibyśmy do tego miejsca zaprosić pana, rodzinę, znajomych.
No, dziękuję. Tak mówię, sentyment czuję do całego regionu i przyjmuję zaproszenia, także na pewno pod Babią się znajdziemy wcześniej czy później.
Dziękuję bardzo.
Razem z Orawą biało-czerwone ule maluję.
Orawa z Niepodległą, Jan Świdroń z Orawy.
Bolesław Kostkowski z Dobczyc.
Jesteśmy na pasiece Elżbiety Kapuścińskiej, prezesa Koła Pszczelarzy w Dobczycach. Towarzyszą nam urocze panie z zarządu i odwiedził nas burmistrz Dobczyc Tomasz Suś. W wybranych pasiekach na terenie Małopolski mamy pomalowane ule na biało-czerwono w kolorach barw narodowych i właśnie taki ul znajduje się tutaj na pasiece Elżbiety Kapuścińskiej. Elu, co cię zmotywowało do postawienia tego ula na tej swojej pasiece?
Kolega, kolega Jan <laughs> zmotywował mnie do przepięknej akcji, którą, którą uruchomiliście.
<laughs> Czyli ja byłem, ja byłem motywatorem a, i winowajcą, sprawcą. A powiedz, tak cię zaintrygował region Orawy? By, bywałaś na Orawie, jesteś, jesteś od czasu do czasu na Orawie, masz tam znajomych?
Tak, mam, mam znajomych. Pozdrawiam. <laughs>
W jakiej miejscowości konkretnie?
W Jabłonce. W Jabłonce.
W miejscowości Jabłonka, czyli od czasu do czasu bywasz na Orawie, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Czy ktoś z was właśnie bywa na Orawie tak w celach turystycznych, panie burmistrzu?
No ja rzadko, przyznam szczerze, bo pracy jest dużo, ale obiecuję, że tego roku na pewno odwiedzę Orawę.
Koleżanki właśnie tutaj, członkinie zarządu Koła Pszczelarzy w Dobczycach. Koleżanki też mają pasieki. W samych Dobczycach czy, czy w okolicach tutaj Dobczyc?
W okolicach Dobczyc mam w Nowej Wsi pasiekę.
Jak duża jest pasieka?
Obecnie sześćdziesiąt pni.
No to nie mała, a tutaj?
Ja mam malutką pasiekę, pięć uli.
Pięć uli. No to ja też kiedyś miałem pięć, teraz mam dwadzieścia pięć. <laughs> Trochę więcej, ale na sześćdziesiąt no to bym sobie nie mógł po prostu pozwolić z uwagi na pracę zawodową. No bo to jednak troszeczkę zachodu z tymi pszczółkami jest. A Elu, u ciebie ile uli?
czterdzieści w dwóch miejscach.
A właśnie, w dwóch miejscach. A drugie miejsce?
W Bieńkowicach u znajomych.
Te wzgórza, co nas tu otaczają, co to są za wzgórza?
No tu akurat Wzgórze Czasławskie, które, tak to nazwijmy, które przed nami, piękne wzgórze, e, tak jak tutaj pan redaktor raczył powiedzieć, e, porośnięte mm, różnymi drzewami, z których to czerpią korzyści właśnie między innymi z pszczółki e, tych pań, które siedzą tutaj z nami i pewno, znaczy to jest takie bardzo ciekawe, bo kiedyś ktoś do mnie powiedział w ten sposób, że chłop śpi, a w polu mu rośnie. I tutaj rzeczywiście panie mogą odpoczywać, a pszczółki pracują. <laughs> Oczywistą oczywistością jest, że to jest trochę żartu w tym, bo, bo wiem, że się musicie trochę napracować później, ale to sama radość, kiedy ten miód wyciągacie i zalewacie do słoików. Myślę, że to jest wielka radość. Tam w oddali jeszcze, co prawda stąd nie widać, ale jest Grodzisko, taka góra Grodzisko. Generalnie Dobczyce to pięknie położone miasteczko, ukształtowane znakomicie. Mamy tu i góry, i doliny, także nie jesteśmy zawsze gdzieś tam w dole, ale też bliżej nieba. Możemy wyjechać na przykład na takie miejscowości jak Skrzynka, czy tak jak dzisiaj, no może tutaj nie jesteśmy na samej górze, ale, ale na ulicę Górską, czyli jak sama nazwa mówi, tak, Dębową. Tutaj piękne widoki. Myślę, że warto też podkreślić to, że nasze miasteczko ma zamek.
Mhm.
Piękne widoki z zamku na jezioro Dobczyckie między innymi. Teraz realizujemy ścieżki, duże projekty, piękny park nowy powstał. No i z tego się trzeba cieszyć, ale też również to ma być zachęta dla gości na przykład z Orawy.
No i Dobczyce i okolice słyną z takiej, no, no w pewnym sensie również atrakcji turystycznej, którą mamy również na Orawie. Natomiast na Orawie, mowa tutaj o figurach kamiennych, one są związane z tak zwaną szkołą białopotocką. To są figury sakralne właśnie na rozstajach dróg, na skrajach miejscowości, ale również w samych centrach orawskich dziedzin. No przepiękne figury z piaskowca.
Mijaliście u nas.
No właśnie, a jadąc, jadąc tutaj do was, mijaliśmy tutaj takie właśnie figury. No właśnie i u nas na Orawie właśnie mówią o drugim takim miejscu, słynnym przynajmniej w Małopolsce, że właśnie to są Dobczyce i okolice, gdzie tych figur kamiennych jest, jest sporo.
No tak, rzeczywiście w Dobczycach bardzo dużo jest tych figurek. Generalnie to są nie tylko te figurki, które są figurkami przydrożnymi, czy też przy których ludzie odprawiają majówki. Tego roku też tak bywało, przynajmniej przy dwóch widziałem w gminie Dobczyce, że zbierała się społeczność, ludzie, którzy odprawiali majówki. Generalnie to wielokrotnie czytając na ten temat i rozmawiając z ludźmi, mogłem się dowiedzieć, że te figurki czasami gdzieś w oddali stoją od, od, od dróg. A okazuje się, że to są kapliczki, które stały kiedyś przy drogach polnych, dojazdowych i tak dalej, i tak dalej. My takich figurek mamy bardzo dużo. W tym roku jako gmina Dobczyce, jeżeli się nam powiedzie, bo środki już mamy. Pytanie jest tylko, czy to ten rok, czy przyszły rok. Wczesną wiosną rozpoczniemy renowację trzech figurek. Szczególną taką ciekawostką w mojej ocenie jest to, że mamy taką lipę Marysieńkę. Jest to lipa, stara lipa, w której jest figurka Matki Boskiej. Może to nie jest kapliczka, ale, że tak powiem, nawiązuje w pewnym sensie do kapliczki. Natomiast tych kapliczek jest rzeczywiście bardzo dużo. Posiadamy katalog tych kapliczek.
Wspomnieliśmy o, o tych atrakcjach Dobczyc, o tej takiej głównej atrakcji, no to jest ten zamek w Dobczycach, prawda? Natomiast tam jest również skansen, tak?
Jest skansen, jest dom pogrzebowy. Można zobaczyć, jak kiedyś wyglądała cała, cały obrządek, obrządki ileś dziesiąt lat temu, czy ileś set no, pogrzebu, jak to wygląda. Jest mnóstwo, teraz mnóstwo, bardzo dużo ścieżek rowerowych, które będą wokół zamku, wokół miasta się pojawiały. Jesteśmy w trakcie realizacji takiego bardzo ważnego zadania, tak jak nie, nie pamiętam, w której miejscowości chodzi się po koronach drzew.
Mhm.
Tutaj gdzieś na południu jeszcze. To mam nadzieję, że w niedługim czasie, jak Bozia pozwoli i firma zrealizuje to zadanie w miarę, w miarę szybko, to Dobczyce zyskają na atrakcyjności, gdyż będzie taka kładka podświetlana L E D ami.
Mhm.
Zam...
Taka w koronach, w koronach drzew, tak jak właśnie na, na Słowacji jest to, albo po prostu tutaj w Pieninach, tam w okolicach Szczawnicy.
To znaczy nie będzie to taka kładka, tylko będzie to ścianą, ścianą wzgórza zamkowego będzie kładka i ona będzie prowadzić aż do zapory. Także z zamku będzie można bezpośrednio przejść na zaporę, około, z tego co pamiętam, siedemdziesiąt metrów, podświetlana L E D ami. No jesteśmy w trakcie realizacji, jest trochę problemów technicznych, ale już dzisiaj zapraszam, a przede wszystkim, żeby podpytywali mieszkańcy Orawy, czy w Dobczycach jest kładka, jeżeli będzie, to żeby przyjechali odwiedzić zamek, a piękny park miejski, który również został otwarty, cztery i pół hektara z atrakcji-, atrakcjami nowiuśki, tak jak to czasami mówią górale, nowiuśki.
Nowiutki, a tam pewnie pszczółki zalatują pewnie, no bo jak park, to się zawsze park kojarzy z lipami.
To od koleżanki Moniki, ode mnie? <laughs> Być może.
Koleżanka Monika posadziła lipy?
Tak, mam lipy w ogrodzie. Mam.
A do tego parku tutaj niedaleko, tak? Bo pszczółki nie, w niedalekiej odległości od...
Niedaleko rynku mam pasiekę, tak, więc niedaleko.
Ale to jak pan burmistrz mówi, cztery i pół hektara tego parku, no to taki dosyć, dosyć fajny kawałeczek.
Bardzo fajny, z siłownią zewnętrzną, także można, tu zachęcam panie, żeby odwiedzały, mogą poćwiczyć, pszczółki będą z nimi, bo będą gdzieś na drzewkach, także same atrakcje, panie redaktorze.
Czyli samorząd inwestuje w taką atrakcję, w infrastrukturę turystyczną. Zresztą trudno się dziwić, no bo no naprawdę przepiękna okolica, te, te wzgórza no pokryte teraz zielenią, na jesieni pewnie mieniące się w całej palecie barw, prawda? No bo, no bo w większości właśnie tutaj widzę przynajmniej niżej, niżej drzewa liściaste. Tutaj wspomniane po prostu ścieżki rowerowe, no jezioro, zamek, mówiliśmy o tych figurach kamiennych. O czym żeśmy zapomnieli?
Zapomnieliśmy o najważniejszym zwierzątku, którym kojarzą się Dobczyce. E, mianowicie to jest koza. E, na dobczyckim rynku stoi koza e, pod piekarnią. E, I tam nawet ostatnio, no, nie wiem czy już jej ściągnięto, ale miała też założoną maskę. Piękna figurka, ludzie sobie robią pod nią zdjęcia, dlatego że Dobczyce nazwane są Koziarowem. A dlaczego, to jak pan redaktor będzie kolejnym razem, to poopowiadamy. Cieszę, że jesteście dzisiaj u nas w gminie Dobczyce, to dla nas duże wyróżnienie.
Zresztą o Orawie to my śpiewamy czasami piosenki przy ognisku, o Ząbku Orawskim także, więc no myślę, że się spotkamy.
Tak jest, Orawa, Orawa, na Orawie ława, którędy chłodzieli Orawcy do prawa. <laughs> Słuchajcie, my wam coś przywieźliśmy. Panie burmistrzu, na pamiątkę tej naszej wizyty, tej naszej obecności tutaj właśnie na terenie gminy miasta Dobczyce, przywieźliśmy taką tabliczkę z symbolicznym herbem Orawy. Chciałbym taką tabliczkę przekazać. To jest namalowana tabliczka yy, przez taką malarkę z Orawy, z Orawki, yy, Karolina Antolak. I taką drugą tabliczkę z takim symbolicznym herbem Orawy, o właśnie misiem pszczelarza, od razu zwraca uwagę, że tam jest niedźwiedź, a niedźwiedź jest traktowany <clears throat> jako szkodnik, ale to jest niedźwiedź orawski i on już w każdym miejscu tłumaczy, gdy ktoś się właśnie zaraz przejmuje tym, że to jest niedźwiedź, że to jest taki specyficzny niedźwiedź, który chroni pasiek.
I nam misia przywiozłeś?
A żeby właśnie ta ochrona była pełna, no to właśnie na tym ulu biało-czerwonym, pomalowanym właśnie w tych kolorach barw narodowych, właśnie taką tabliczkę z herbem Orawy za chwilę przybijemy. Wspominaliśmy o Podhalańskim Zrzeszeniu Pszczelarzy, panie burmistrzu. E, historia Podhalańskiego Zrzeszenia Pszczelarzy.
Taka głęboka ta torba widzę.
Ale już, <laughs> już, już jak tam sięgam, to robi się coraz <laughs> rzadziej. I upiecone, uważone. Dziewczyny do gotowania. No i słuchajcie, no, no zapraszamy na Orawę do skansenu, do Muzeum Orawski Park Etnograficzny. Znacie, tak? By, byłyście tam?
Ja bywam od kilku lat co roku w Zubrzycy Górnej, także znam dobrze i skansen, i uwielbiam Babią Górę.
Na Babią Górę, z której strony wyjście?
No i szłam z, Mark- z Krowiarek, z Przełęczy Krowiarek, ale także z Markowej Zawoi też szłam.
No to właśnie zapraszamy do tych wejść od strony Orawskiej, bo jeszcze jest też wejście od strony Lipnicy Wielkiej.
To to przede mną, tam jeszcze nie byłam.
Do sprawdzenia ten szlak.
Chętnie odwiedzę. Jak, jak przy okazji będę mogła odwiedzić kolegę.
<laughs> W Jabłonce.
<laughs> W Jabłonce.
Tak, panie burmistrzu?
Teraz jak tak pan redaktor tutaj pokazał i wręczył tą książkę Przydrożne cmentarne figury kamienne i widzę miejscowość Piekielnik, to w Piekielniku byłem pierwszy raz na, na e, kolonii letniej.
Mhm.
E, trzydzieści pięć lat temu, jak zdążyłem szybko policzyć, trzydzieści pięć lat temu w Piekielniku trzy tygodnie spędzone, a kolejna miejscowość, czyli Podsarnie, to w Podsarniu zdaje się mieszka taki bardzo fajny, którego, z którym czasami mam okazję współpracować, poseł i również, również pszczelarz, e, tak, e, poseł Edward
Pszczelarz, tak jest. Siarka. Tak jest, poseł Edward Siarka, pozdrawiamy pana posła. Pszczelarza. Natomiast tutaj właśnie pan burmistrz wspomniał o miejscowościach orawskich, Piekielniku i Podsarniu. I to są, każda z tych miejscowości leży na terenie innej gminy. Tutaj również mówiliśmy o miejscowości Jabłonka, mówiliśmy o Lipnicy Wielkiej. Bo jeżeli chodzi o te górnoorawskie miejscowości w granicach Polski, to one należą do czterech gmin po stronie polskiej. Właśnie to jest największa gmina, to jest gmina Jabłonka, później gmina Lipnica Wielka i właśnie dwie miejscowości Piekielnik i Podszkle. To te miejscowości są w granicach gminy Czarny Dunajec i właśnie Bukowina Orawska, Harkabus i Podsarnie w gminie Raba Wyżna.
razem z Orawą.
Biało.
Czerwone.
Ule maluję.
Orawa z Niepodległą, Jan Świdroń z Orawy.
Elżbieta Kapuścińska, Koło Dobczyce.
Agnieszka Dukat pokrywa koło Dobczyce.
Monika Krogulska, Koło Dobczyce.
Tomasz Suś, burmistrz Dobczyc.